Siemanko, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily360 i w dzisiejszym odcinku tak mega króciutko o takiej jednej pułapce, w którą można wpaść, jeżeli dowiadujesz się coraz więcej na temat psychologii, na temat działania umysłu człowieka, tych wszystkich schematów, różnych mechanizmów, różnego rodzaju nawyków, automatów, sposobu myślenia i sposobu działania naszej świadomości, podświadomości itd., to możesz zacząć analizować wszystkich dookoła i mieć takie poczucie, że wiedząc te wszystkie rzeczy, mając tę wiedzę, jesteś w jakiś sposób lepszy. I owszem, daje ci to pewnego rodzaju większą kontrolę nad sobą, daje ci to pewnego rodzaju lepsze zrozumienie innych, ale nie dodawaj sobie. To, że widzisz schematy innych ludzi, to, że potrafisz rozpoznać, jakie lęki się za tym kryją, jakie systemy, jakie automaty, unikanie jakiego rodzaju bólu i tak dalej, że jest to jakieś tam zautomatyzowane działanie, wyuczone, jakie to może mieć źródło i tak dalej, to wcale nie czyni cię lepszą osobą i to wcale nie sprawia, że będziesz to wszystko widział u siebie. Będąc w klimacie świątecznym, posłużę się takim cytatem z Biblii, że w swoim oku nie widzi belki, a w cudzym oku widzi źdźbło. I właśnie tak samo jest w życiu i tak samo jest w kwestiach psychologicznych. Gdyby tak nie było, to ludzie nie potrzebowaliby terapii, bo każdy byłby sam sobie terapeutą. A prawda jest taka, że właśnie widzimy często te zachowania destrukcyjne u innych ludzi, potrafimy nawet to zdiagnozować, nie mając specjalnie psychologicznej wiedzy, ale kiedy chodzi o nas, to wcale tak nie jest tak różowo. Więc zdaj sobie sprawę, że to, że masz tę wiedzę, daje ci jakąś większą kontrolę nad sobą. Być może będziesz w stanie to rozpoznać u innych ludzi i być może będziesz w stanie też im pomóc. Ale to, że widzisz pewne schematy u innych ludzi, to tak samo inni mogą widzieć jak na dłoni twoje schematy i to wcale nie czyni cię lepszą osobą. Jesteś jaki jesteś, oni są jacy są. Użyj tej wiedzy do tego, żeby być lepszym, czyli żeby starać się mieć większą kontrolę nad swoim życiem, a nie żeby terapeutyzować i analizować innych i wymądrzać się, bo to nie do tego ma służyć. To ma służyć temu, żebyś ty mógł poprawiać swoje zachowania. I jeżeli oglądałeś te ostatnie filmy i jeżeli zrozumiałeś przekaz, który się w nich krył, to możesz właśnie to wykorzystać do tego, żeby przeanalizować źródła swoich zachowań, swoje schematy, swoje automaty, swoje systemy obronne, swoje mechanizmy wyparcia i tak dalej i spróbować nad tym pracować. Ale tak naprawdę ta wiedza też nie jest wszystkim, bo tak naprawdę najważniejsza jest praktyka i konsekwentne działanie. Generalnie jest tak, że kiedy przepracujesz część tych schematów, to wyjdą na wierzch inne i tak naprawdę to jest niekończąca się praca. I to był kolejny odcinek serii Daily360. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej.